Pojawić się tak licznie na wernisażu mojej autorskiej wystawy fotograficznej pod tytułem Okiem nastolatki. Chciałabym, aby ten wieczór był przez Państwa zapamiętany, pełen dyskusji w ocenianiu moich prac. Ta wystawa jest dla mnie fascynującą przygodą od samego początku jej powstawania i tworzenia. Dziękuję osobom, które zaangażowały się i wprawiły w ruch dzisiejszy wernisaż. Słowa te kieruję do przecudownej pani kierownik klubu Starej Remizy, Ewy Lankowskiej oraz do przemiłej pani Aleksandry Gęsickiej. Dla pani dyrektor Włocławskiego Centrum Kultury, pani Aleksandry Kulińskiej oraz dla pani dyrektor Wydziału Kultury i Sportu, pani Małgorzaty Ziółkowskiej. Bardzo dziękuję wszystkim przyjaciołom, znajomym i tym, którzy poświęcili odrobinę czasu, aby znaleźć się na